Dzień dobry kochani, witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałam, robię Q&A. Właściwie będę odpowiadać dzisiaj po prostu na Wasze pytania, które mogliście zadać pod poprzednim odcinkiem. I jeżeli będziecie mieć jeszcze jakieś kolejne pytania, to umówmy się, że piszcie pod tym, jak chcecie jeszcze się czegoś dowiedzieć i po prostu te pytania wykorzystam już w kolejnym Q&A. A tymczasem co? Zaczynamy i odpowiadam na pytania, które najbardziej Was nurtują. A jakie to pytanka? Przekonacie się zaraz sami. To lecimy. Jedno z pierwszych pytanek od Cytrynki MSP. Jaki jest mój ulubiony kolor i czy miałam kiedyś kota? Mój ulubiony kolor to zdecydowanie niebieski, chociaż bardzo lubię też różowy i czerwony, ale zdecydowanie niebieski jest moim ulubionym. Jeśli chodzi o to pytanie z kotem, to ogólnie no jakby tak, bo w moim domu rodzinnym jest kot, więc trochę miałam. <laughs> Mieszkam w domu rodzinnym czy swoim? Mieszkam w swoim domu, już się wyprowadziłam z domu rodzinnego i mieszkam razem z Michałem. Następne pytanie jest od Janusza Kowalskiego. Czy fajnie być na YouTube? I proszę, zapisz. Zapisałam pytanie. Jeśli chodzi o odpowiedź, to tak, bardzo fajnie jest być na YouTubie. Ja zdecydowanie tego nie żałuję. Cała ta moja przygoda z YouTubem zaczęła się troszeczkę przypadkiem, ale mega się cieszę, bo po prostu kocham to robić. Zresztą chyba sami widzicie po moim uśmiechu. Uwielbiam dla Was nagrywać. <laughs> Teraz pytanko od Majusiak XX i tu mamy trzy pytanka. Czy mam jeszcze kontakt z Monią? Nie, nie mam z nią w ogóle kontaktu. Okej, musiałam sobie trochę podpiąć włosy, ale wracamy do pytanek. <gasps> Czekajcie, bateria! To co do pytanka, nie, nie mam już właściwie żadnego kontaktu z Moniką i w sumie tu chyba muszę trochę więcej się wypowiedzieć, bo dużo z Was się pyta, czy nagram z nią odcinek, czy gdzieś tam się pojawi. Nie będzie takich odcinków, bo po prostu nam się kontakt totalnie urwał. Cała ta historia zresztą jest taka, wiecie, niezbyt przyjemna, więc po prostu takich odcinków na pewno nie będzie. W tym momencie u mnie na kanale występuje po prostu cała moja rodzina, którą już myślę całkiem nieźle znacie, bo są to po prostu najbardziej mi zaufane osoby, z którymi najlepiej mi się współpracuje, nagrywa i tak już zostanie. Po prostu będą to ludzie, na których w 100% można polegać. Dobra, kolejne pytanko to w jakich krajach byłaś?
No tego tutaj troszeczkę by się uzbierało. Bardzo lubię podróżować. Wiele razy byłam w Chorwacji, już jako dziecko jeździłam do Chorwacji z rodzicami. Dość często jeździliśmy, byłam w Grecji, we Włoszech, byłam w Austrii z Michałem, na Kanarach też byłam z Michałem, Majorka, gdzie my jeszcze byliśmy, Maroko. No trochę już się uzbierało <laughs> tych wyjazdów. Byłam też na Słowacji i chyba to wszystko. Nie wiem, czy czegoś nie pominęłam. Tak mi się zdaje, że to tyle. I jest też pytanie o mój ulubiony fast food, a tutaj 100% McDonald's. Po prostu uwielbiam McDonalda. Okej, dobra. Coś mi ten mój kitek tak dziwnie sterczy. <laughs> Trudno. Dobra, lecimy z następnymi pytankami od Anny Nowosad. No pierwsze jest o odcinek z Monią, to już jakby powiedziałam. No właśnie, następne pytanie. Czemu zrezygnowałam z Megadyskont? I muszę Wam przyznać, to jest pytanie po prostu totalnie mnie prześladuje. Już od <laughs> miesiąca wszyscy o to pytają. Z takich rzeczy, które mogę Wam powiedzieć, jakby konkretnych, to na pewno to, że ja założyłam swój kanał z myślą o tym, żeby właśnie mieć z Wami lepszy kontakt, bo serio nie było to w żaden sposób możliwe, a wiem, że dużo z Was gdzieś tam się ze mną kontaktowało i no ja po prostu nie byłam w stanie Wam na to odpowiedzieć w żaden sposób. Nawet najmniejszy, a nie lubię takiej sytuacji, że nie mam z Wami żadnego kontaktu, że właśnie nie mogę odpowiedzieć, nie mogę się ustosunkować do jakiejś sprawy. No a niestety tak to wyglądało i stąd właśnie założyłam mój kanał, żeby mieć z Wami serio kontakt. I teraz widzę, że to się naprawdę fajnie udaje i ja się z tego cieszę, Wy wiem, że też się z tego cieszycie i możemy jakby normalnie ze sobą rozmawiać i jesteście ze wszystkim na bieżąco. Ja Wam powiem jeszcze na przykładzie, jak to wygląda teraz. Dziewczyna, która mnie zastąpiła, no też Wam chyba odpowiada, nie wiem, bo ja tak w sumie nie jestem na bieżąco, więc chyba też Wam odpowiada, z tego co wiem, miało to tak wyglądać, ale no wiecie, no to nie jest jej kanał. To tak samo jak Megadyskont nie był też moim kanałem. To jest kanał w ogóle innej osoby, która z YouTube'em, no można by powiedzieć, że ma dużo wspólnego, ale właściwie nigdy tej osoby nie widzieliście i raczej nie zobaczycie. Więc no tak to wygląda po prostu. I no niestety nie wszystkim się to podobało. Właśnie fakt, że ja nagrywam sama, że Chcę mieć z Wami lepszy kontakt. No i stąd właśnie to rozstanie. Także myślę, że to jest chyba wszystko, co mogę Wam tutaj powiedzieć, że właściwie to był główny powód. Ja tutaj już nie chcę wchodzić w jakieś większe szczegóły, bo też jest wiele osób, na których się po prostu mega zawiodłam i też dlatego z nimi nie utrzymuję żadnego kontaktu, bo po prostu nie ma po co. Ludzie, którzy nie są godni zaufania i ludzie, którzy no po prostu nie prezentują pozytywnych wartości, no nie powinno się mieć z nimi kontaktu. I no mówię, no nie chcę tutaj wchodzić już w jakieś większe szczegóły, także to by było na tyle, więc to jest główny powód, dlaczego już nie występuję, nie nagrywam na kanale Megadyskont i dlatego też nie nagrywam i nie mam kontaktu z Moniką. Myślę, że chyba wszystko Wam tutaj wytłumaczyłam, na tyle, na ile mogłam przynajmniej. No i dlatego tak to się wszystko zakończyło. No mówię, no niezbyt przyjemnie i niezbyt przyjaźnie, ale trudno. Ja naprawdę żałowałam, że skończyło się to akurat tak, a nie inaczej, bo tak jak mówię, ja naprawdę kocham nagrywać, ale no cóż, jakby wiecie, są ludzie, którym zależy na ludziach i są ludzie, którym zależy na wyświetleniach. I to jest ta różnica, po prostu. Tutaj jeszcze było jedno pytanko, czyli skąd się wzięła taka nazwa pieska? Nazwa pieska w ogóle tak, na pewno musiała być na literę L, dlatego się nazywa Lacey, bo u mnie w rodzinie wszystkie psy były na literę L, taka tradycja, dlatego Lace i szukaliśmy właśnie imienia na literkę L. Chcieliśmy jakieś fajne, krótkie imię, nic nie mogliśmy wymyślić, a że my bardzo lubimy chipsy, Lejsy, <laughs> no to jest Lace. Teraz pytanko od Weroniki Treder, czyli jaki jest mój ulubiony film i jakie są moje ulubione owoce. Z owocami prosto, bo to mango, a jeśli chodzi o ulubiony film, to tu mam serio problem, bo ja zdecydowanie wolę oglądać seriale, znacznie bardziej. Mój ulubiony serial to Dark i Gra o Tron. A jeśli chodzi o film, to chyba Teorię wszystkiego bym podała na chwilę obecną. Lubię też filmy kryminalne, no ale chyba na tą chwilę Teoria wszystkiego. Dobra. Pytanko od Darli LPS. Czy lubię pizzę? Lubię. Hawajską najbardziej. Jakie jest moje ulubione zwierzę? Psiaki. Ja jestem team pieski forever. Okej. Byłaś kiedyś za granicą? Tak, byłam. I jaką grę najbardziej lubisz?
W planszówki gram rzadko, najczęściej gram w gry na telefon i chyba moja ulubiona gra to Tom. <laughs> Zdecydowanie. Następne pytanko od Ani M. Psy czy koty? Wybieram pieski. Pizza czy hamburger? Hamburger. I tak pozdrowię, także pozdrawiam Cię serdecznie, Anka. Od razu dostaniesz serducho, bo coś chyba przeoczyłam. Dobra, lecimy z kolejnymi pytaniami. Dobra, aż musiałam już, wiecie, wstać, bo już mi noga zdrętwiała od tych pytań. Lecimy z kolejnymi. Od Mai Mai. Także w ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy zostawili mi pytania. Jesteście super, bo już mi się bałam, że będę miała tylko, wiecie, jedno pytanie i co wtedy? <laughs> Dobra, także pytania od Majki. Ile mam lat? To jest pytanie, które cały czas się powtarza, więc my z Michałem jesteśmy w tym samym wieku, mamy 26 lat, ale nie mówcie nikomu. <laughs> Dobra, ja tak serio się czuję na 17, więc utrzymujmy, że ja mam 17 lat, ok? Dzięki. Dobra, jak mają na imię moi rodzice? Moja mama ma na imię Ewa, a mój tata ma na imię Waldemar. Czy długo jestem z Michałem? No, my już jesteśmy bardzo długo razem. 5 lat będzie za 2 miesiące, będzie 5 lat, no. Jezu, a za 4 miesiące bierzemy ślub, także o Boże, co to się dzieje? Dobra. O Jezu, kolejne pytanie jest bardzo ciężkie. Czyli kolejne pytanie brzmi jeszcze od Mai. Maja tu widzę zaszalała. Kolejne pytanko brzmi, czy chcemy mieć dzieci? No raczej tak. I kolejne, ile masz rodzeństwa? No to mam tylko siostrę Misię, którą już znacie. A dużo pytań? Nie, jest okej. <laughs> Dobra, kto tu jeszcze? Tutaj już odpowiadałam. Tak wiecie, lecę po kolei. Czekajcie, nie wiem, czy tutaj coś nie ominęłam. O, widzę, jest pytanko od Miss Marivo. Jaki jest mój ulubiony youtuber? Oprócz kanału Michała, bo kochani, nie wiem, czy wiecie, Michał ma swój kanał na YouTubie. Tutaj Wam się wyświetli, więc wbijajcie do niego koniecznie, zostawcie mu łapkę w górę, subskrypcję, bo powiem Wam, tak Wam zdradzę, że Michał będzie robił teraz coś naprawdę fajnego na tym kanale. On głównie jest odnośnie nieruchomości, takich wiecie, fajowych, czaderskich domów, apartamentów, także jak lubicie sobie pooglądać tego typu rzeczy, to wbijcie koniecznie, a już niedługo będziecie go widzieć tam jeszcze więcej, także szykują się fajne rzeczy. Dobra, aha, czyli jaki jest mój ulubiony youtuber? Ja oglądam Andziaks, to się Wam od razu przyznam, że ja oglądam Andziaks, więc chyba wybieram ją.
Tak, ogląda dużo Andziaks, dużo Andziaks ogląda.
<laughs> Oglądam, bo ja lubię, dobra. Co jeszcze? Ile mam lat? To już było. Czy lubię grać w gry na telefon? Bardzo lubię. Gry planszowe czy gry na telefon? Gry na telefon. Fast foody?
Ale planszowe też.
No tak, ale rzadko, nie? Fast foody czy słodycze?
Fast foody.
Fast foody.
Jaki jest mój ulubiony słodycz? Kwaśne żelki, najlepsze. Czy na tym kanale będziesz otwierała jakieś zabawki? Uwaga, spoiler! Będą zabawki. Nawet chyba niedługo. <laughs> Dobra, <laughs> więc chyba tak.
Już nie możemy się doczekać.
Ale na pewno w czaderskim stylu, więc bądźcie koniecznie. Dobra, czy mamy drugie imię? Tak, ja mam i drugie imię, i jeszcze nawet trzecie imię. Czyli na drugie mam Anna, a na trzecie mam Amelia. Czy lubię malować? Jeśli chodzi, to jest pytanie od Oliwki, Oliwka Lolka. Czy lubię malować? Jeśli chodzi o takie rysowanie, to ja jestem beztalenciem, więc nie. <laughs> I czy lubię latać? Latać bardzo lubię. Uwielbiam cały, wiecie, cały ten proces startowania samolotu, łącznie z czekaniem na lot. Wiecie, że tak można sobie usiąść, pochillować, popatrzeć przez szybę, także totalnie lubię. Co jeszcze?
Ale zawsze w momencie, jak startuje samolot, to się denerwuje.
No, zawsze. Dobra, teraz pytanie od Julity Woźniak. Dobrze, czy chciałabyś, jakbyś dostała zaproszenie do ekipy, czy byś je przyjęła? Słuchajcie, no kto by nie przyjął zaproszenia od ekipy? Znaczy, wiadomo, że no, oni tam się wszyscy znają super długo i w ogóle, ale jakbym ich poznała i byśmy się zaprzyjaźnili, to jasne, że tak. Cała ekipa jest super. Ich też oglądam. Dobra, co tu jest jeszcze? Czy chcemy wziąć ślub? No tak, chcemy. Widzicie to? No, halo. No wiadomo, że chcemy. <laughs> Dobra. Czy praca na YouTube jest trudna? Powiem tak. Ogólnie nie jest super trudna, ale dużo czasu trzeba poświęcić na takie detale, na sam na przykład montaż, na samo przygotowanie takiego odcinka, na to naprawdę pochłania dużo czasu. To się wydaje, że nie, ale to jest naprawdę dużo czasu. No chyba, że się ma jakiegoś swojego montażystę, ja jestem swoim własnym montażystą, więc no mi to trochę czasu zajmuje.
I trzeba być cierpliwym.
I trzeba być cierpliwym, to prawda. Tu jest jeszcze kolejne pytanko od rodzinki Toka Boka. Kto jest upierdliwy? <laughs> W sensie, czy ja, czy Michał? Ej, to nieprawda! <laughs> To nieprawda. Tak jest pół na pół, wiecie. Raz ja, raz Michał.
Przeważnie Agata.
<laughs> Przeważnie ja. Dobra, teraz mamy jeszcze pytanko od Colette. Czy pozdrowię jej siostrę i brata? Siostra i brat mają na imię Maja i Ignac. Ignac, tak? Dobrze przeczytałam? Tak, także pozdrawiam Was serdecznie, buziaki ode mnie.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. I jest jeszcze pytanko, czy lubię Gram Paulę? Lubię Gram Paulę, oglądałam, teraz w sumie już tak nie śledzę jej na bieżąco, więc nawet nie wiem, co się u niej dzieje, ale lubię ją, no.
Następne pytanko. O ile lat Misia jest ode mnie młodsza? 2 lata, 2,5 konkretnie jest różnicy. I tak, pozdrowię na odcinku, także pozdrawiam Amelię Mięsikowską. <laughs> Buziaki. Kiedy mam urodziny? Ja mam urodziny w czerwcu, a Misia ma w listopadzie. Ja mam 8, Misia ma 12 listopada. Czy nagram odcinek z Toca Boca? Wszyscy o to pytają, więc chyba będę zmuszona to nagrać. Aha, i daję serducho, nie wiem czemu nie dałam. <laughs> Dobra, co jeszcze? Jak ma na imię moja siostra? No to jest Misia. Pies ma lat rok. <laughs> Jeden.
Jasne.
Pies ma rok. No dobra, ma półtora.
Półtora ma.
Rok jest z nami, a ma tak z półtora. Kogo tu jeszcze mam pozdrowić? Dobra, widzę. LT, Myszka, pozdrawiam. I pozdrawiam jeszcze Martynę Tomczyk właśnie, bo nie pozdrowiłam. Pytanie od Nikoli Siok, czy lubimy sorbety i desery śmietankowe? Sorbety bardzo. Ja nie lubię deserów śmietankowych, jak mam być szczera. Wolę jakieś właśnie owocowe, jakieś inne. No dobra, i to już chyba koniec, to już są chyba wszystkie pytanka. Nic nie pominęłam, bo leciałam po kolei w komentarzach tak jak pisaliście. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście wszystkiego, serio. Aż mi się zrobiło gorąco od tych pytań, naprawdę. Także dawajcie znać, czy taki odcinek Wam się też podobał. Jak mówiłam, jak macie kolejne pytanka, to piszcie pod tym odcinkiem. Dawajcie łapki w górę i życzę Wam dzisiaj udanego popołudnia i słonecznego tygodnia, także trzymajcie się i do zobaczonka. Buziaki!